Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dziesiątym odcinku Drapaczy Chmur. Dzisiaj opowiem Wam o efekcie panoramy. Efekt panoramy wpływa na nasze wieżowce i efekt panoramy ma kilka różnych poziomów i w zależności od tego, jak wysoki poziom efektu panoramy mamy, wtedy bonus jest większy. Jednak, co bardzo ważne, brak efektu panoramy nie ma żadnych negatywnych skutków. Jak popatrzymy na moje wieżowce, no to czasem mam jakiś słaby efekt panoramy. Tutaj też mam słaby, tu mam potężny. Tak więc najsłabszym efektem jest brak panoramy w ogóle. Potem mamy słaby i najsilniejszy to jest potężny. I teraz zobaczcie, w przypadku braku nie mam żadnych bonusów, ale też nie mam żadnej kary. W przypadku słabego efektu, zobaczcie, dostaję plus pięć procent do dochodów na dom i dodatkowo pięciu mieszkańców. I to jest ta różnica. Czyli efekt panoramy będzie nam zwiększał ilość mieszkańców w wieżowcu oraz będzie nam zwiększał dochody. Oczywiście im silniejszy efekt, tym ten bonus jest silniejszy. I teraz, jak w ogóle sobie z tym efektem panoramy poradzić, jak go budować? Tutaj warto wejść do tutoriala i zobaczyć sobie przede wszystkim to, jaki jest zasięg. Dzięki temu będzie Wam łatwiej planować ustawienie budynków. I teraz zobaczcie, wieżowiec na poziomie pierwszym bierze pod uwagę tylko wieżowce, które bezpośrednio do niego przylegają. Wieżowiec na poziomie drugim bierze też pod uwagę te tutaj dwa więcej wieżowce, na trzecim te tutaj, na czwartym jeszcze dodatkowo bierze te wieżowce w linii prostej, które są odległe o jeden budynek dalej i na poziomie piątym cała ta grupa tutaj plus te trzy. Tak, czyli widzimy, że im wyższy wieżowiec, tym jakby jest jego większy zasięg. I teraz w jaki sposób efekt panoramy jest liczony? Bardzo fajnie jest to opisane tutaj. Sam wieżowiec ma wartość początkową efektu panoramy taką, jaki jest poziom tego wieżowca. Czyli wieżowiec na poziomie pierwszym ma wartość początkową jeden, na poziomie drugim dwa, trzecim trzy i tak dalej. Efekt panoramy polega na tym, że każdy wieżowiec niższy od wieżowca, jakiego rozważamy, zwiększa nam wartość o jeden.
Natomiast każdy wieżowiec wyższy daje nam minus jeden do wartości. I tak jak tutaj jest pokazane na przykładzie, mamy ten budynek, no to widzimy, że tutaj te wieżowce, co są na zielono, zwiększają nam wartość o jeden efektu panoramy. Te, co są na brązowo, zmniejszają nam o jeden, a tutaj widzicie wartość sumaryczną. Te, które są zbyt odległe, nie mają wpływu na ten efekt panoramy w ogóle. No i teraz, jak popatrzymy sobie, jak wybiorę jakikolwiek wieżowiec, no to wtedy widzę te brązowe, czyli one mi zmniejszają efekt panoramy o jeden i te zielone, które mi zwiększają efekt panoramy o jeden. Jak na to najedziecie, to zobaczycie te wartości. Wartość poziomu to jest pięć, ponieważ jest to wieżowiec piątego poziomu. Niższe wieżowce w sąsiedztwie to są trzy, wyższe lub równe jest ich siedem. No to widzicie, że łącznie mamy jeden, stąd właśnie efekt panoramy jest słaby. Mamy pięć plus trzy, osiem, minus siedem to jest jeden. Kiedy rozważymy ten wieżowiec z efektem potężnym, no to zobaczcie, wieżowiec jest na poziomie czwartym i to jest jego wartość początkowa. Niższych wieżowców w sąsiedztwie jest pięć, wyższych bądź równych są cztery. I teraz zobaczcie, wartość łączna to jest pięć, bo mamy cztery plus pięć to jest dziewięć, minus cztery to jest pięć. Dlatego ten efekt panoramy tutaj jest potężny. I teraz to, co jest ważne, jak rozważamy budynki niższe, to nieważne, czy to jest budynek o jeden poziom niższy, dwa, trzy poziomy niższe, generalnie chodzi o wieżowiec niższy. I to samo jest tutaj z wieżowcami inżynierów. Czyli mamy słaby efekt, zobaczmy, wartość poziomu jest trzy, niższe wieżowce w sąsiedztwie są trzy, ale wyższych lub równych jest pięć. No to mamy wtedy sześć minus pięć, czyli jeden, stąd jest efekt słaby. Wobec tego możecie planować teraz ułożenie wieżowców, żeby osiągnąć jak najlepszy bonus. Podam Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Zobaczcie, tutaj mam wieżowiec inżynierów na poziomie trzecim. I teraz inny wieżowiec inżynierów na poziomie trzecim jest brązowy, tak? No bo to jest budynek tego samego poziomu. Ale jak na chwilkę pożyczę sobie wieżowiec inwestorów na poziomie trzecim, go postawię tutaj, to zobaczcie, że wieżowiec inwestorów na poziomie trzecim jest rozważany na plus. W drugą stronę też. Dla wieżowca inwestorów wieżowiec inżynierów na poziomie trzecim jest również rozważany na plus. Czyli pomimo tego, że te wieżowce są takiej samej wysokości, to ponieważ są innego typu, to są już liczone na plus. Więc to również warto zapamiętać, planując nasz efekt panoramy. I teraz jeszcze jedna fajna sprawa. Jak znaleźć wszystkie wieżowce tej samej wysokości? No bo ja teraz tutaj mam pomieszane wieżowce wszystkich poziomów. No i jak ja mam odnaleźć w tym wszystkim wieżowce poziomu trzeciego albo piątego? Wiem, że ten jest piątego, ten też jest piątego, ale ten, jak się patrzy z daleka, to nie widać takiej różnicy. Żeby zobaczyć wszystkie wieżowce tego samego poziomu, stańcie na wieżowcu, jaki Was interesuje, czyli na przykład pięć i wciśnijcie Shift. Wówczas na zielono zobaczycie wszystkie wieżowce tego samego poziomu. Tutaj mam cztery, tutaj mam trzy, tutaj mam dwa i jeden. I to samo z tej strony. Poziom trzeci, poziom drugi i poziom pierwszy. Zatem dzięki temu dosyć łatwo będziecie w stanie odnajdywać, gdzie są wieżowce, na jakich poziomach. No i teraz, co ja zrobię? Zasadniczo zależy mi na tym, żeby mieć jak najwięcej inżynierów na poziomie trzecim, czyli tak naprawdę zależy mi na tym, żeby ten efekt panoramy w tych wieżowcach był zawsze potężny. Więc tutaj dla inżynierów stworzę miks wieżowców inżynierów na poziomie trzecim, inwestorów na poziomie trzecim oraz inżynierów na poziomie drugim. Z kolei tutaj zależy mi na tym, żeby mieć jak najwięcej wieżowców inwestorów na poziomie piątym. No i tutaj tak naprawdę, aby to uzyskać, stworzę miks wieżowców i inwestorów na poziomie piątym z wieżowcami inwestorów na poziomie czwartym. I zobaczymy, jak takie poukładanie wieżowców wpłynie mi przede wszystkim na mój bilans, na moje dochody. Tutaj widzimy, że łącznie na wszystkich wyspach mam bilans około trzystu piętnastu i zobaczymy, co się stanie, jak poukładam te wieżowce inaczej. Oczywiście będzie się to wiązało z tym, że awansuję wszystkie wieżowce poziomu pierwszego i drugiego na co najmniej poziom czwarty. Te wieżowce poziomu trzeciego wykorzystam tutaj w miksowaniu. No i teraz zabieram się do roboty, pokażę Wam, jak skończę.
zrobiłam. Oczywiście zależało mi na tym, aby nie tworzyć nowych wieżowców i aby nie zmieniać tutaj zasięgu. Czyli widzicie, że mam tylko jeden dom handlowy, jeden sklep meblowy i trochę przesuniętą aptekę, ale nie zwiększyłam ilości wieżowców, ani nie dodałam żadnych budynków usług publicznych. Po prostu inaczej to wszystko poukładałam. Przesunęłam również ratusze tak, żeby ratusze znajdowały się w środku i objęły jak największą liczbę wieżowców. Tak samo tutaj. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to przede wszystkim to, że moje dochody zwiększyły się bardzo mocno. Tam miałam trzysta piętnaście tysięcy, a tutaj zobaczcie, że już mam prawie sześćset. I teraz zobaczcie, co wymyśliłam dla części z inżynierami. Tutaj mam najpierw rząd wieżowców inwestorów na poziomie trzecim. Te wieżowce mają często efekt panoramy tutaj silny, a tutaj w środku potężny. Potem obok tego mam wieżowce inżynierów na poziomie trzecim i widzicie, że wszystkie mają efekt potężny. Tutaj w środku włożyłam wieżowce inżynierów na poziomie drugim, no i potem wieżowiec inżynierów na poziomie trzecim, inwestorów na poziomie trzecim, inżynierów na poziomie trzecim i potem mam inżynierów na poziomie drugim. I ten ostatni kończący rząd to jest po prostu miks wieżowców i inżynierów na poziomie trzecim i drugim. Tak, żeby tutaj te wieżowce inżynierów miały efekt panoramy potężny. Więc coś takiego sobie tutaj wymyśliłam. Oczywiście Wy możecie wymyślić coś zupełnie innego. Na pewno możecie się z tym pobawić, tak żeby osiągnąć takie rezultaty, jakie Was będą zadowalać. W przypadku wieżowców inwestorów plan jest dużo prostszy. Mam na przemian wieżowce inwestorów poziomu piątego i poziomu czwartego. Wówczas te wieżowce inwestorów poziomu piątego mają efekt panoramy potężny, no a te czwartego no niestety nie mają żadnego efektu. Ale tak jak mówiłam, nie ma z tego powodu żadnej kary. A na bonusach zależało mi najbardziej w wieżowcach na poziomie piątym. Więc widzicie, tak to wygląda. Tutaj mi zostały wieżowce, ponieważ związki zawodowe włożyłam w środek, no i pewne budynki musiały wypaść. Odblokowało mi się zadanie, żeby wybudować podniebną wieżę, no bo awansowałam dużą ilość wieżowców i mam teraz wystarczająco dużo wieżowców, aby zacząć budować podniebną wieżę. I to tu miejsce, które widzicie, jest właśnie przygotowane pod tą podniebną wieżę. Dlatego tutaj już więcej z tej strony wieżowców nie będę układać.
No i super. Więc widzicie, że manipulując ilością wieżowców i ich poziomami, jesteście w stanie naprawdę bardzo, ale to bardzo mocno zwiększyć swoje dochody. No i ludność również się zwiększa. Tak, bo tutaj zobaczcie, teraz tych inwestorów mam już trzysta pięć. trzysta pięć wynika również z bonusu, jaki jest tutaj w ratuszu. Normalnie będzie trzysta za sam potężny efekt panoramy. Więc widzicie, jak to fajnie wszystko działa. Kolejna rzecz, jaka mi się przy okazji odblokowała, no to tych wieżowców teraz mam naprawdę dużo. Jak pójdę do katalogu handlowego, to mogę zauważyć, że ostatni produkt w aptece, czyli detergent, również mi się odblokował. Tutaj warunek odblokowania był na ilość wieżowców najwyższego poziomu i tam chyba było ich czterdzieści. A już taką ilość tych wieżowców mam. No i teraz tak naprawdę zostało mi wybudować tą podniebną wieżę, a tym zajmę się już w następnym odcinku. Na dzisiaj to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś uwagi, pytania, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!